Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na www.gerdex.com.pl.
Michał, drzwi, jak widzisz, pięknie zamontowane, podkreślone ciemnym kolorem, wyeksponowane.
Tak, to oczywiście zasługa tego kontrastu, który tutaj uzyskaliśmy. Mamy drzwi, które są naprawdę fajnie wykończone, bardzo dokładnie i rzetelnie. Mamy lekkie załamania profilowe, które też podkreślają jakby taki delikatny wzór dla tych drzwi. Drzwi oczywiście klasyczne, z dużą, ładną płyciną. Zestaw z jedną klamką, zestaw zamykany na klucz, z blokadą WC, to wszystko jest możliwe. W firmie Gerdex można załatwić praktycznie kompleksowo całą stolarkę do domu, do mieszkania, do inwestycji. Wszystko to możemy załatwiać u nas praktycznie bez wychodzenia z domu czy nie wiem, z inwestycji. Tak? Przyjeżdża doradca, mierzy, doradza, ma próbniki kolorystyczne, katalogi. To wszystko jest tak poukładane u nas, że naprawdę można szybko i sprawnie załatwić sprawę.
Na program zaprasza Gerdex. Drzwi i okna zamawiaj bez wychodzenia z domu na www.gerdex.com.pl.